Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat, a dzisiaj pogadamy sobie o czterech żywiołach magii oraz o innych książkach, które elementy związane z żywiołami wykorzystują fabularnie. Zacznijmy jednak od tego, co było podstawą do dzisiejszego filmu, moją inspiracją i jednocześnie moim ostatnim patronatem, czyli od antologii Cztery żywioły magii. To jest druga odsłona autorska, wcześniej to doborowe grono autorek spotkało się w czterech porach magii. W zeszłym roku ukazała się ta antologia, w której autorki właśnie skupiały się na pokazaniu słowiańskich wierzeń, magii, elementów fantastycznych w odsłonie czterech pór roku. W tym roku natomiast podjęły się tego wyzwania napisania czegoś wokół żywiołów. Mówię o doborowym gronie autorskim, ponieważ to już są sprawdzone i bardzo uznane autorki, lubiane też bardzo przeze mnie, czyli Marta Kisiel, Aneta Jadowska, Milena Wójtowicz i Magdalena Kubasiewicz. W tym roku autorki podzieliły się między sobą żywiołami, no i w ten sposób Marta Kisiel pisała o rewitalizacji pewnego ryneczku i o pewnym rozgogolonym żigolaku, który pojawia się całkiem niespodziewanie w tej okolicy. Milena Wójtowicz tworzy historię wietrzycy i pewnej, można powiedzieć, katastrofy naturalnej, do której dochodzi. Przez miasto przechodzi bardzo silna wichura. No i pytanie, czy emocje tej wichrzycy właśnie są w jakiś sposób związane z tymi wydarzeniami. Aneta Jadowska konstruuje historię dziewczyny, która nagle odkrywa swój silny związek z morzem, wyjeżdża nad to morze i będzie musiała odkryć szczątki swojego ojca, odnaleźć szczątki swojego ojca, inaczej on nie będzie mógł zaznać wiecznego spokoju. Natomiast Magdalena Kubasiewicz sięga po ogień i tworzy historię Hel, czarownicy ognia właśnie, która walczy z podpalaczem. Na terenie Krakowa dochodzi do serii podpaleń, więc Hel pojawia się w tych wszystkich miejscach właśnie jako taka czarownica ogniowa, trochę wspierając swoim działaniem działania strażaków. No i zaczyna jej się wydawać, że ten ogień jest dziwnie oporny na jej magię, jest taki obcy, a do tego te miejsca podpaleń wydają się nieprzypadkowe. I ona zaczyna zastanawiać się nad tym, czy dzisiejsze wydarzenia, te dzisiejsze podpalenia mają jakiś związek z tym, co działo się przed laty i czy ona może być w jakiś osobisty sposób związana z osobą podpalacza. W tym roku wydawnictwo SQN zaproponowało patronom, żeby każdy objął swoim patronatem, swoją opieką medialną jedno opowiadanie, wybrał sobie żywioł, który najbardziej mu odpowiada, na który ma ochotę. I tak pod moje skrzydła trafiła właśnie historia stworzona przez Magdalenę Kubasiewicz, ale oczywiście czytałam wszystkie i wszystkie praktycznie w równym stopniu mnie zachwyciły. To są takie autorki, które po prostu umieją w to. One umieją pisać, umieją tworzyć i mimo tego, że każda z nich pisze trochę inaczej, ich styl jest bardzo charakterystyczny i rozpoznawalny i czytając kolejne opowiadania dokładnie wiecie, kto które stworzył, to one razem grają po prostu idealnie, sprawdzają się jak taka, wiecie, świetnie naoliwiona maszyna i idealnie jest tutaj wyważona ta długość opowiadania i zamknięcie historii właśnie w obrębie krótkiego tekstu, krótkiej formy ale jednocześnie zostawienie czytelnikowi tej ochoty na więcej. Tutaj dosłownie każde opowiadanie mogłoby być przekute w pełnowymiarową książkę i ja bym to po prostu czytała jak głupia. Zwłaszcza to opowiadanie dotyczące Hel, tej czarownicy ognia, które w sumie obraca się w dość znajomym już nam uniwersum, jeżeli czytaliście inne książki autorki. Tutaj spokojnie można by było stworzyć szeroką, kompleksową historię, może nawet serię, ulokować to w świecie, który znamy z Wilczej Jagody, z serii z Wilczą Jagodą i to po prostu będzie fantastycznie grało, a wydaje się wręcz, że to opowiadanie jest tylko preludium właśnie do tego wszystkiego. Fabularnie tak naprawdę niewiele więcej mogę Wam powiedzieć, w związku z tym, że oczywiście to są krótkie formy, to są krótkie teksty i bardzo łatwo tutaj by było o spoilery. O kunszcie autorek nie muszę Was zapewniać, no bo to jest najwyższa półka, jeżeli chodzi o polskie autorki, zwłaszcza literatury fantastycznej. Myślę, że już dobrze sprawdzone w bojach literackich, w różnych formach, w różnych długościach też tekstu, więc jedyne, co powinnam dodać tak na koniec, to jest po prostu słowo zachęty, żebyście po książkę sięgnęli. Jest oczywiście w wersji papierowej, pięknie wydanej, w twardej oprawie, z naprawdę świetnymi ilustracjami też tutaj w środku i oczywiście których jak na złość nie można znaleźć, kiedy są potrzebne. O, na przykład tak wygląda początek opowiadania Zawieje, zamiecie Mileny Wójtowicz. Nie dość, że jest to piękne wizualnie, jest to piękne też w środku. Książka jest też dostępna w wersjach elektronicznych, na przykład na Legimi, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście sięgnęli. A jak już sięgniecie właśnie po Cztery żywioły magii, to polecam również powrót do Czterech pór magii, bo chociaż nie trzeba tych antologii czytać w jakiejś relacji do siebie wzajemnie, nie musicie znać jednej, żeby poznać drugą, to po prostu warto, żeby zobaczyć, w jaki sposób autorki wykorzystują na przykład te postaci, które już pojawiły się w Czterech porach magii, albo jak postaci z tych właśnie antologii wiążą się z ich takimi bardziej rozbudowanymi historiami, które zamknięte są w powieściach, czy też w seriach. Kiedy myślałam o tym, w jaki sposób opowiedzieć Wam o tej antologii tak, żeby to nie było tylko fajne, polecam, przeczytałam, czytajcie, bo jest wspaniałe, to pomyślałam sobie, że może warto byłoby poszukać innych książek, które właśnie ten motyw, te elementy związane z żywiołami wykorzystują. Chciałam odejść troszeczkę od fantastyki, nie tylko o fantastyce Wam opowiedzieć, bo tam oczywiście najłatwiej jest znaleźć tą magię elementalną, czyli właśnie powiązaną z żywiołami. Sięgnęłam też na przykład do literatury obyczajowej, do literatury pięknej, do takich książek bardziej poważnych, być może bardziej skomplikowanych. Jest tutaj też troszeczkę młodzieżówek, które może do tych żywiołów nawiązują trochę bardziej subtelnie i są takim bardziej luźnym skojarzeniem, ale jest to zawsze pretekst do pokazania Wam kilku nowych książek. Moje pierwsze skojarzenie z książkami, które właśnie wykorzystują temat żywiołów, to jest oczywiście seria Żywioły Brittany C. Cherry, czyli książki Siła, która ich przyciąga, Ogień, który ich spala, Powietrze, którym oddycha i Woda, która niesie ciszę.
Tutaj żywioły nie są takim bezpośrednim elementem fabuły, to znaczy nie pojawiają się jakoś bardzo intensywnie w fabule, są raczej takim subtelnym płaszczykiem nad całą tą serią. W tekstach książek pojawiają się jakieś nawiązania do żywiołów, natomiast to są bardziej powieści obyczajowe, takie emocjonalne, trochę z wątkami romantycznymi, momentami smutne, momentami cięższe. Pamiętam, że zaczytywałam się nimi w momencie, kiedy ukazywały się w wydawnictwie Filia, potem też chyba Niezwykłe je wznowiło, ale już nie miałam okazji sprawdzać tego nowego tłumaczenia, trzymam się tego starego i w związku z tym, że pewnie to nie jest seria, o której dzisiaj się mówi jakoś bardzo intensywnie w bookmediach, to myślę, że warto Wam o niej przypomnieć. Podobnie zresztą jak o serii książek fantastycznych, które swego czasu wydawało wydawnictwo SQN w początkach chyba mojej w ogóle działalności na YouTubie, czyli seria Prawdodziejka. Tam mieliśmy Prawdodziejkę, Wiatrodzieja i Krwiodzieja. Te trzy tomy ukazały się na naszym rynku i tam również mieliśmy bohaterów, którzy władają magią związaną z żywiołami. Prawdodziejka co prawda posługiwała się tą magią wykrywania kłamstw, Krwiodziej oczywiście władał magią krwi, natomiast w Wiatrodzieju bardzo intensywnie wyróżnia się ten bohater, który właśnie taką magią związaną z powietrzem się posługuje. Motyw bohatera, który posługuje się jakimiś umiejętnościami powiązanymi z żywiołami, występuje na przykład w trylogii Griszy, zaczynającej się od Cienia i Kości. A tam mamy Griszów podzielonych na różne sekcje, różne frakcje, które niektóre z nich powiązane są właśnie z żywiołami. I podobny motyw jest też w Zodiac Academy. Tam mamy bliźnięta, które są takim ewenementem, ponieważ jako jedne z nielicznych w szerokim gronie osób, które posługują się magią, władają czterema żywiołami jednocześnie i trafiają do pewnego rodzaju takiej szkoły, akademii, gdzie są zagrożeniem dla wszystkich innych uczniów, którzy no, próbują im robić pewnego rodzaju nieprzyjemności, delikatnie mówiąc, ponieważ właśnie ich obecność tam, ich w ogóle istnienie jest zagrożeniem dla władzy niektórych z nich. O książki inspirowane ziemią wbrew pozorom nie było tak prosto, więc pomyślałam, że rozszerzę te poszukiwania na jakieś książki związane z naturą, z elementami takimi związanymi z ziemią. No i właśnie w ten sposób trafiłam na Zatrute Serce, This Poison Heart, historię Bri, dziewczyny, która włada magią natury, jest w stanie pobudzić rośliny do wzrostu, jest w stanie ożywić uschnięte rośliny, natomiast musi tą magię ukrywać. Ukrywa tę swoją magię do pewnego momentu, do chwili, kiedy dostaje w spadku pewien dom powiązany z historią właśnie jej rodziny. Tam jest ogród porośnięty jakimiś śmiercionośnymi roślinami, no i Bri zaczyna zagłębiać się w przeszłość, zaczyna badać korzenie swojej rodziny oraz granice swojej magii, która jest niebezpieczna, podobnie jak natura. Druga książka, która przyszła mi do głowy, to Girl Goddess Queen. To jest współczesny retelling mitu o Persefonie, w którym to Persefona decyduje o tym, żeby zejść do świata umarłych. Nie zostaje porwana, nie zostaje tam strącona, tylko to jest jej świadoma decyzja, ponieważ ma w tym pewien interes. A Persefona oczywiście jest związana z magią ziemi, jest boginią ziemi, boginią natury. Wiecie, wkłada rączki w rośliny, no i te rośliny zaczynają rosnąć.
Więc myślę, że całkiem nieźle w ten motyw ziemi jako żywiołu się wpisuje. No i trzecia książka, która przyszła mi do głowy, to Ludzie na drzewach. To już jest literatura zupełnie innego kalibru, bardzo poważna książka. To jest taki komentarz autorki, czyli Hani Yanagihary, autorki też Małego Życia, a propos tego, w jaki sposób biali ludzie zniszczyli rdzenne cywilizacje, w jaki sposób na nie wpłynęli, w jaki sposób ingerowali właśnie w życie innych ludzi, w kreowanie ich kultury i tak dalej. A komentuje to na przykładzie małej wyspy w Mikronezji. Tam pojawia się bohater, który jest lekarzem, jest uznanym bardzo geniuszem i autorka też stawia pytanie, czy geniusz właśnie, czy jakieś takie wielkie osiągnięcia, czy wielkie działania mogą pozwolić na to, żeby jakaś osoba była ponad prawem, żeby nie dotyczyły jej żadne zasady ani prawne, ani moralne, czy cel uświęca środki. Wśród książek związanych z wodą mogę Wam zaproponować A Song Below Water. To jest historia dziewczyny, która jest w mniejszości. Mieszka w Portland w Oregonie, jest jedną z niewielu ciemnoskórych osób właśnie w tym mieście i do tego musi ukrywać przed światem zdolności magiczne. Okazuje się, że jest syreną, ale te jej zdolności będą musiały w którymś momencie wyjść na jaw. Tam w tym społeczeństwie dochodzi do pewnego rodzaju rozłamu, ponieważ zostaje zamordowana jakaś syrena, odbywa się proces sądowy, dość znana, popularna influencerka ujawnia właśnie tą swoją syrenią tożsamość również i podczas jednego z protestów wokół tych wydarzeń w konfrontacji z policją uruchamiają się w głównej bohaterce właśnie te syrenie magiczne umiejętności. Druga wodna propozycja to Lake Lore, czyli historia osób bohaterskich, które wiedzą o istnieniu takiego tajemniczego świata pod taflą jeziora. Jedna z tych osób bohaterskich była tam tylko raz, druga natomiast jest z tym miejscem ściśle związana. Od dłuższego czasu te osoby nie miały ze sobą kontaktu, natomiast będą musiały współpracować, żeby w momencie, kiedy ten świat zaczyna wyłaniać się spod tafli tego jeziora, ukryć przed światem swoje tajemnice. Trzecia propozycja to Dziewczyna z głębi oceanu, czyli komiks o 15-letniej bohaterce, która ukrywa przed światem wiele tajemnic. Na przykład to, że ma już dość grupy swoich koleżanek, które w ogóle jej nie rozumieją, że ma ochotę skończyć już szkołę, wyrwać się z wyspy, na której mieszka z matką i bratem. Pewnego dnia tonie i zostaje uratowana przez Kelty, tajemniczą dziewczynę, i kiedy one zbliżają się do siebie, to tajemnice również będą musiały wyjść na światło dzienne i główna bohaterka będzie musiała się z nimi zmierzyć. Ognia z pewnością nie brakuje w książce Na ostrym ogniu. Tutaj co prawda nie chodzi o taki ogień swobodnie palący się, natomiast o ogień pod garnkami, o płomień pod garnkami, ponieważ pasją głównej bohaterki jest gotowanie. Jest w tym naprawdę dobra, chciałaby z tego stworzyć swoją karierę na przyszłość, natomiast życie jej nie do końca na to pozwala, ponieważ jest dopiero w liceum, a już wychowuje córeczkę, więc będzie musiała radzić sobie z tym dzieleniem swojego świata pomiędzy pasję i tą ucieczkę właśnie w gotowanie, bycie normalną, zwyczajną licealistką, a spełnianie się w roli matki. To jest tytuł, który ukazał się już kilka lat temu na polskim rynku, ale mam wrażenie, że przeszedł bez echa, więc jeżeli jeszcze o nim nie słyszeliście, to zachęcam do lektury, bo to jest naprawdę świetna książka. Druga ognista propozycja to Girls of Paper and Fire. Tutaj mamy historię, w której co roku 8 dziewczyn z takiej najniższej klasy społecznej, najniższej kasty jest wybieranych do służenia królowi, natomiast ten rok, w którym dzieje się akcja, jest wyjątkiem, ponieważ pojawia się dziewiąta dziewczyna i chociaż formalnie też należy do tej najniższej papierowej kasty, to ona jest ogniem. I trzecia propozycja to jest Lies Like Wildfire. Tutaj akcja dzieje się w Kalifornii, w Gap Mountain, gdzie wszyscy wiedzą o tym, jak niebezpieczny jest sezon pożarów. Szczególnie wie o tym główna bohaterka, 18-letnia Hannah, która jest córką szeryfa i aspirującą agentką FBI. Natomiast pewnego dnia ona i jej najlepsza przyjaciółka zapruszają ogień, który bardzo szeroko się rozprzestrzenia, powoduje duże spustoszenie i dziewczyny będą musiały, żeby uniknąć konsekwencji tych wydarzeń, będą musiały zachować to w tajemnicy, zachować to tylko między sobą, natomiast ta przyjaciółka zaczyna pękać i te sekrety mogą wyjść na jaw. To jest książka z pogranicza powieści detektywistycznej i thrillera, kierowana przede wszystkim do młodzieży. Nie spotkałam się z nią na polskim rynku, natomiast jeżeli czytacie po angielsku, to to może być bardzo ciekawa propozycja. I na koniec zostało nam powietrze, z którym miałam chyba największy problem, jeżeli chodzi o dopasowanie książek. Wydaje się, że powietrze nie jest szczególnie inspirujące. Niemniej jednak przyszła mi do głowy książka Weź wdech i policz do 10, która jest takim trochę mostem pomiędzy książkami o wodzie i książkami właśnie o powietrzu. Główną bohaterką jest dziewczyna z dysplazją biodra, która marzy o tym, żeby zostać syreną. Natomiast nie jest to takie marzenie ze sfery fantastyki. Chodzi o faktyczne syreny, osoby, które występują jako syreny w takim, powiedzmy, parku rozrywki, które są zatrudnione, po prostu dają pokazy, tańczą, pływają i tak dalej. Ona bardzo intensywnie ćwiczy, żeby właśnie móc stać się syreną, ale musi to robić w sekrecie, ponieważ jej rodzice zupełnie tego planu nie popierają, nie akceptują tej jej pasji, ponieważ obawiają się o negatywny wpływ właśnie tego bycia syreną na zdrowie głównej bohaterki. Druga propozycja związana z powietrzem to Full Flight. To co prawda nie jest książka, w której powietrze pojawia się jako bezpośredni element fabuły, natomiast mamy tutaj bohaterów, którzy są członkami szkolnej orkiestry dętej, więc siłą rzeczy wykorzystują powietrze, żeby móc się realizować w tej swojej pasji. No i mamy dziewczynę i chłopaka właśnie, którzy grają w tej orkiestrze. Dziewczyna jest zafascynowana tym chłopakiem, ale wszyscy dookoła jej mówią, że ma się trzymać od niego z daleka, on nie ma najlepszej opinii, ale ona dostrzega w nim ten element dobra. Niestety rodzice dziewczyny dowiadują się o tym, że młodzi bohaterowie spotykają się gdzieś pokątnie, ukrywając to przed wszystkimi. Początkowo te spotkania są w ogóle związane z tym, że oni przygotowują wspólny występ na konkurs orkiestr dętych. Z czasem oczywiście pojawiają się tam emocje, te spotkania nabierają innego charakteru. No i kiedy rodzice się o tym dowiadują, no to młodzi będą musieli się zderzyć właśnie z tą Negatywną reakcją ze strony rodziców i z różnymi innymi przeciwieństwami, przeciwnościami, które stoją na drodze ich nastoletniej pierwszej miłości. I trzecia propozycja związana z powietrzem to Przebudzenie powietrza, czyli powieść, w której mamy cesarstwo, które dzieli jeden podbój, jedna wygrana wojna od zjednoczenia całego kontynentu, a rzadki talent głównej bohaterki, właśnie związany z magią powietrza, może się przyczynić do zwycięstwa. Ona absolutnie nie planowała jakkolwiek się angażować w tę sferę polityczną, natomiast któregoś dnia bardzo przypadkiem uratowała życie jakiegoś księcia czy jakiegoś czarodzieja bardzo potężnego i właśnie w ten sposób świat dowiedział się o jej nietypowych umiejętnościach i została oderwana od książek, od bibliotek, w których do tej pory przesiadywała, i została wciągnięta w politykę. I tak właśnie wyglądają moje żywiołowe polecajki. Oczywiście zalecam zacząć od czterech żywiołów magii, a potem możecie któreś z opowiadań potraktować jako klucz, według którego potem będziecie szukać innych żywiołowych książek. Jeżeli przychodzą Wam na myśl inne książki związane z żywiołami, nawet jeżeli to jest ta magia elementalna, to dajcie o nich koniecznie znać w komentarzu. Jeżeli czytaliście którąś z książek, o których dzisiaj mówiłam, to będę wdzięczna za Waszą opinię również w komentarzu. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, znajdziecie go tutaj, poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!